Witam w kolejnym odcinku tutoriala poświęconym poruszaniu naszej postaci. Czego już dokonaliśmy i co chcemy jeszcze w dzisiejszym odcinku zrobić. Obecnie mamy zrobione to, że nasza postać porusza się do tyłu i do przodu za pomocą naszych strzałek. Jedyny problem, jaki tutaj wynikł, to że gdy naciskamy guzik do przodu, nasza postać idzie do tyłu, a gdy naciskamy guzik do tyłu, nasza postać idzie do przodu. To wynikło z tego powodu, że nasza postać w Blenderze została zimportowana na odwrót, czyli na przykład, że przód jest z tyłu, a tył jest z przodu. I żeby zapobiec takiemu problemowi, bo później też się przełączą nam najprawdopodobniej kierunki lewo-prawo, skasujmy nasz obiekt w panelu hierarchii. Najeżdżamy na nasz obiekt, czyli jajco. Drugi klawisz myszy. Delete. Nasz obiekt zniknął. Również zaznaczamy obiekt w panelu projekt, w modelach, tam gdzie mieliśmy zimportowanie, i też usuwamy to i materiał, z którego się składa. Wróćmy do Blendera, załadujmy nasz model. Załadujemy nasz model. Jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, by pozbyć się tego problemu, musimy przeeksportować w kierunku innej osi. Czyli naciskamy File, Export, Audio FBX i tu z osi minus Z forward zmieniamy na X na Z na plusie. No i zaznaczamy nasz plik i eksport FBX. OK, możemy wyjść z Blendera. Wrzucimy teraz naszą postać, zaimportujemy naszą postać z powrotem do Unity, czyli wchodzimy do panelu Projekt, katalog modele, drugi klawisz myszy, Import New Asset.
Wybieramy nasze jajco FBX. Jak widzicie, już zostało zaimportowane razem z animacją. To, co wszystko wcześniej ustawiliśmy, tu jest, więc nie musimy ustawiać. No i przeciągamy na scenę. Zwiększamy jego skalę, tak jak wcześniej to robiliśmy. Damy 15 na 15 na 15. 15. O. Jak widzicie, z powrotem zimportowaliśmy naszą postać. Tyle, że ona teraz jest odwrócona do nas plecami. Dlatego, że zmieniła jej się główna oś. Obkręcimy ją dookoła, żebyśmy widzieli te paczuszki. Dodamy kamerę. Żeby dodać kamerę, wystarczy wejść do Game Object, Create Order, Kamera. Przeciągniemy teraz kamerę do naszej postaci, czyli w panelu hierarchii przeciągamy nowo utworzoną kamerę do naszej postaci. Resetujemy pozycję kamery, czyli zaznaczamy kamerę. Tutaj najeżdżamy na koło zębate, Reset Position, żeby wróciła do naszej pozycji. No i trochę wycofamy ją w tył. Obrócimy. O, jak widzicie, tu nasz obiekt jest widoczny teraz na kamerze. To jest podgląd naszej kamery. Ustawimy tak, żeby pasował. Ja bym dał trochę go bliżej. Kamerę podniósł trochę wyżej. I jeszcze może spojrzał trochę w dół. O. O, jak widzicie, teraz będziemy to w ten sposób widzieć. Można teraz nacisnąć. Kolejną rzecz, jaką musimy zrobić, to przyciągnąć nasz już gotowy skrypt na naszą postać. Czyli przyciągamy skrypt na jajco. Skrypt się tu pojawia, od razu daje nam character controller, z którym się trochę bawiliśmy. Zmieniamy szerokość character controller, jak się nie mylę, 0,10 ostatnio było. 0,1, no dobra, zobaczymy. I wysokość 0,1, 0,2, a może nawet 0,3, 0,2.
Charakter kontroli jest dodany. Podnosimy trochę w górę, bo jeśli charakter kontroli będzie przenikał przez planszę, to nasz obiekt po prostu będzie spadał w dół, czego chcemy uniknąć. Czyli musi być umieszczony na odpowiedniej wysokości. 0, 0, 6. A jakoś tak. Ok. I jeszcze na koniec przeciągniemy nasz obiekt jajco na mój obiekt transform w inspektorze obiektów. Czyli najpierw zaznaczamy nasz obiekt, pojawia nam się w inspektorze jego właściwości i przeciągamy na nasze jajco na mój obiekt, żeby wiedział, że to chodzi o ten obiekt. No i po naciśnięciu nasza postać się porusza, tylko na odwrót, czyli jak strzałka do przodu idzie do tyłu. To bardzo prosto teraz zmienić. Wchodzimy do MonoDevelop i tu zmieniamy z back na przód, czyli do przodu. Forward. O, zapisujemy. Odpalamy grę. Nasza postać teraz idzie do przodu i do tyłu, czyli jak naciskamy strzałkę do góry albo W, idzie do przodu. Jak naciskamy strzałkę do tyłu, idzie do tyłu. Teraz możemy od razu wprowadzić jej animację. Żeby to zrobić, tu wyłączymy, żeby nie była odtwarzana automatycznie. Wejdziemy do MonoDevelop, do naszego skryptu i pod klamerką ifa vertical wpiszemy coś takiego. Animation, czyli odwołamy się do animacji naszej postaci, która ma być odtwarzana w pętli, czyli komenda code, czyli odtwarzaj bez końca. I teraz jaką animację? W tym przypadku trzeba podać animację naszej postaci. Wchodzimy tu do animation naszej postaci, zaznaczamy nasz obiekt, wchodzimy do animation naszej postaci. No i ta animacja nazywa się idzie. No i tak też piszemy. Nazwa idzie.
No i zakończamy. Tu dodamy jeszcze jedną linijkę, bo tu będzie mniej więcej na tej zasadzie, że jeśli będziemy naciskać guzik W albo S, czyli używać osi getAxis, ma odgrywać animację idzie i przesuwać nasz obiekt do przodu. W innym przypadku, czyli musimy mu to określić, w innym przypadku to jest komenda else, czyli w innym przypadku, jak nie będzie naciskana ta, nie będzie używana ta oś, czyli nie będzie używana strzałka do góry ani strzałka do dołu. Odgrywaj animation nieskończoność, też crossfound S, S, T, O, I, bo tak ona się nazywa bodajże. Stoi? Jeszcze sprawdzimy. Stoi, z dużej litery, to jest ważne. S, T, O, I, S, T, dużej litery, stoi. Zapisz. Zobaczmy, czy nie wyskoczą żadne błędy. Nie wyskoczyły. Naciśnijmy play. No, to jest animacja naszej postaci najprawdopodobniej jak stoi. Jest trochę dziwna. A teraz jak chodzi, widzicie? O, widać, że się porusza. No, jak stoi, dziwnie wyszła ta animacja trochę. Ale jak chodzi, widać, że jest inna animacja. Tak? Bo ta animacja chodu jest kiepska raczej. Jakoś nierówno też ta postać nasza. No nieciekawa ta animacja nam wyszła. Lepiej jak chodzi. Byśmy musieli ją poprawić. O, widzicie, jak się porusza? O, chodzi nasze jajeczko. Nie podoba mi się ta animacja, ale wiadomo, o co chodzi. Może po prostu zimportuję lepszy obiekt. No. No dobra. Mniejsza o większość. Animacja jest kiepsko zrobiona i dlatego wygląda, jak wygląda.
Może, żeby było lepiej widać, bo jest nieciekawa, to niech odgrywa tylko raz animację, czyli animation play, play, czyli najprawdopodobniej rozegraj raz. Tu idziemy. Nasza postać się porusza do tyłu, do przodu. Stop. Patrzmy. Nie tak. O. Teraz postać stoi, a jak naciśniemy strzałkę do przodu albo do tyłu, to widać, że się porusza. O. Stanęła, widzicie? Może tak będzie lepiej. Na razie zatrzymamy animację. Musiałbym ją poprawić, bo była nieciekawa. A tu się zatrzymuje w tym momencie, jak staniemy. No dobra, na razie tak będzie, żeby było wiadomo, o co chodzi. No i na razie w tym tutorialu to wszystko. W następnym pokażę Wam, jak obracać naszą postać i jak spowodować, żeby skakała do góry. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.